O ludzie, ojciec Pio miał bardzo trudną sprawę. Ojciec Pio przeżył ogromną próbę. Próbę, jakby wydawało się, że jest opuszczony. Opuszczony przez Matkę Bożą, przez Pana Jezusa. Nie objawiali mu się, a diabły go ciągle atakowały. To było w tym czasie, kiedy był wciąż poza klasztorem. Miał ogromną próbę, bo z posłuszeństwa przełożonym prosi Matkę Bożą, Pana Jezusa, aby w końcu mu dali tę łaskę powrotu. A Pan Jezus i Matka Boża nie chcą tego na razie. W końcu mu tak zmyli głowę, żeby to zrozumiał. Ale to był wynik takiego jęku Ojca Pio w końcu. On jęczy do nich, ratujcie mnie i tak dalej. I to jest niezwykła, piękna sprawa, jak to święci mają naprawdę ciężko i to też jest piękne, że ojciec Pio musiał naprawdę długo przechodzić tą próbę. Może ty masz próbę w swoim życiu. To popatrz, to nie jest wcale musi tak, że to minie w tydzień. Sama Maria, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Tutaj jesteśmy po to, aby umacniać swoją wiarę, nadzieję, miłość. Dzięki Ojcu Pio, podążając jego śladami. W petycji skierowanej do papieża Benedykta XV zakon kapucynów zwrócił się z prośbą, aby ojciec Pio mógł pozostawać poza klasztorem w celu ratowania swojego zdrowia, gdyż nie jest to jedyny sposób dający mu nadzieję na wyzdrowienie. Papież za zgodą Kongregacji do Spraw Zakonów 25 lutego 1915 roku wydał zgodę, aby ojciec Pio pozostawał poza murami klasztoru, zachowując prawo do noszenia habitu zakonnego tak długo, jak to będzie konieczne. Oczekiwane z takim niepokojem wykluczenie z szeregu zakonu nie nastąpiło. Stolica Apostolska przyznała ojcu Pio prawo do pozostawania poza murami klasztoru z powodu słabego zdrowia, pozostawiając mu w praktyce całkowitą swobodę decyzji, pisząc, jak długo będzie to konieczne. Jest po prostu tak, wczoraj o tym mówiliśmy. No, bardzo dobra decyzja wobec ojca Pio, która pomogła mu go nie wyrzucić z zakonu. Piękna sprawa, no. Jak to wczoraj przecież mówiliśmy o tym, jak święty Franciszek się objawił, no to ojcu Pio, że będzie to załatwione. A zobaczmy, co dalej się dzieje. Ojciec generał poprzednio tak surowy w stosunku do ojca Pio, zmienił swoje do niego nastawienie na kilka tygodni przed wydaniem papieskiej decyzji, wypowiadając się w następującym tonie. Jako że jest to wola Boża, będzie ona wypełniona. I dobry ojciec będzie zawsze modlił się za zakon, do którego na zawsze przynależy. Dobry ojciec będzie się modlił za zakon, który do niego zawsze przynależy. Chociaż zakończenie tej sprawy okazało się korzystniejsze, Niż ojciec Pio mógł się spodziewać, cierpiał on jednak bardzo zarówno dlatego, że nadal musiał pozostawać poza klasztorem, jak i dlatego, że nie mógł poświęcić się całkowicie swojej ukochanej prowincji Sant'Angelo. Ileż łez wylałem, rozpaczając nad moim nieszczęsnym losem, na który zresztą w pełni zasłużyłem wieloma grzechami, z powodu których czuję się winny przed obliczem Boga. Czy Jezus udzieli mi chociaż tej łaski, abym umarł, do czego On z wielką ojcowską dobrocią mnie woła? Tymczasem, jako że Jezus nie zgodził się, abym całym sobą poświęcił się mojej ukochanej matce prowincji, ofiarowałem się Panu jako ofiara w intencji wszystkich jej potrzeb duchownych. Piękna sprawa, to jest bardzo ciekawe, jak te cierpienie, które my często mamy. Jak łatwiej jest je znieść, kiedy my za coś ofiarujemy. Ofiarujesz, nie wiem, za jakąś sprawę, za nawrócenie kogoś ci bliskiego, za obfitość, czy za, nie wiem, pomoc po prostu. Jak to wtedy łatwo to zaakceptować po prostu jest. O wiele łatwiej. Bo to jest po prostu te współcierpienie z Panem Jezusem na krzyżu po prostu. Możemy za coś to ofiarować. Albo na chwałę Bożą wręcz, jeszcze bardziej. No. Upłynął jeszcze rok, zanim ojciec Pio mógł wrócić do klasztoru. Naciski ze strony jego przewodników duchowych Benedetto i Agostino w sprawie uzyskania informacji co do daty powtarzały się przez cały ten okres. Chociaż nie zdołały one niczego zmienić, a tylko przysparzały cierpień. Podczas tego bolesnego okresu odosobnienia w Pietrelcinie miały miejsce pewne wydarzenia, o których należy tu opowiedzieć. Ciekawe będą wydarzenia, powa. Benedetto i Agostino mieli liczne dowody bogatego życia mistycznego ojca Pio i powinni byli obdarzyć go kredytem zaufania. O, mi się tu kartki skleiły. Nie powinni byli zapomnieć, że w Venafro podczas jednej z ekstaz, rok 1911, usłyszeli z jego ust następujące słowa. Mój Jezu, nie da się dalej żyć w ten sposób. Jezu, jak to? Tam mogę celebrować mszę, a tutaj nie? A dlaczego tam tak, a tutaj nie? Dlaczego w Pietrelcinie tak, a tutaj nie? Nie chcesz mi odpowiedzieć? Chcesz mnie odesłać? Czy to nie ty mnie powołałeś? Jak to, że mam prawo być w zakonie? Tam to niemożliwe. Ale prowincjonał mówił, że to możliwe. Jaki będzie znak, że chcesz mnie tam? Odprawił mszę. Dobrze. Jezu, bądź pochwalony. Jest on po prostu ciekawa sprawa. To było bogate życie wewnętrzne, takie ekstazy. Później on to zapisuje. I ten znak został dany 7 grudnia 1911 roku. O, na dzień przed niepokalanym poczęciem.
Ojciec Pio, prawie umierający, został w trybie natychmiastowym odesłany z Venafro do Pietrelciny, aby mógł umrzeć w rodzinnym domu. Jego stan nagle się poprawił to tak bardzo, że następnego dnia w święto Niepokalanego Poczęcia mógł odprawić mszę. Ku wielkiemu zdziwieniu wszystkich, zwłaszcza ojca Agostino i proboszcza, którzy mieli szczęście i przyjemność asystować mu przy ołtarzu w czasie celebracji. Ludzie, w tym roku będzie 110 lat do tego wydarzenia. Popatrz, jak Matka Boża, niepokalane poczęcie, to niepokalane poczęcie, które już Matka Boża była tym małym dzieciątkiem, już w łonie matki, to ona tą małą nóżką miażdżyła potężną głowę diabła, tego ohydnego węża, tego plugawcy. Ale to jest piękne po prostu. A dzień przed niepokalanym poczęciem otrzymuje znak. Ciekawe. Dopiero to jeszcze 5 lat później dopiero wróci do klasztoru. A to jest ciekawe, jak Pan Bóg daje znak i to nie jest taki hop siup, byśmy chcieli, a tak nie jest. Nie powinni byli oni zapominać również, że wszystkie rady, opinie, uwagi, które ojciec Pio dawał listownie, zarówno im, jak i innym, odsłaniały, potwierdzając się w późniejszych faktach, jego dar proroczy. Widząc, że nalegania przełożonych nie ustają, ojciec Pio zwrócił się do Madonny, chociaż ona także wydaje się być przeciwna. Ośmielił się prosić ją, aby pozwolono mu wrócić do klasztoru w imię posłuszeństwa przełożonych. Efekt jest katastrofalny. Ta święta matka uniosła się gniewem, ponieważ po raz kolejny śmiałem prosić o tę łaskę, której mi z całą surowością wzbroniła. Czyli po prostu jakaś to wola Boża była ogromna, żeby ojciec Pio nie był wtedy w klasztorze. Niezwykłe, no. Ojciec Pio musiał zapłacić zbyt wysoką cenę za nieposłuszeństwo będące skutkiem posłuszeństwa. W rzeczy samej od tego dnia ani Jezus, ani Maryja, ani inne niebiańskie osobistości już mnie się nie ukazywały. Lecz nie tylko to, nasiliły się walki toczone z tymi wstrętnymi kreaturami, które ojciec Pio musiał staczać bez jakiegokolwiek wsparcia i pocieszenia. Kreatury korzystały z tego, chcąc doprowadzić go do depresji, desperacji i starając się, aby uwierzył, że został ostatecznie porzucony przez Boga. Po prostu jaka to jest naprawdę walka duchowa miał. Jej, no. Ojciec Pio stwierdzał, kto by w to nie uwierzył, widząc, w jaki sposób niemiły sposób zostałem odsunięty od Jezusa i Maryi. Lecz składam dzięki Jezusowi, ponieważ chociaż zabrał mi wszystko, odsuwając się ode mnie, nie zabrał mi nadziei, jaką w nim pokładam. Ta niezłomna nadzieja rozdrażniła demony, które wpadły w straszliwą furię. Ojciec Pio jęczał i wzywał wśród łez pomocy nieba, chociaż wydawało się, że ono stało się nieustępliwe.
Walka wewnętrzna wzburzyła go tak silnie, że uznał, iż wpadł w szaleństwo. Czy to była, o ludzie, a to była walka, że on naprawdę miał takie pokusy, jakby że już niebo go opuściło. Boże, no. Nastąpiły straszne dni, trwające zdawałoby się całą wieczność. Aż wreszcie pewnego poranka ojciec Pio, całkowicie pozbawiony sił, zwrócił się do swej niebieskiej matki, niebiańskiej matki z okrzykiem: Matko miłosierdzia, bądź mi litościwa, zrozum, moja droga matko, że jeśli tak postąpiłem, uczyniłem to tylko z posłuszeństwa. Że on prosił ją, żeby w końcu dała, no. W tym momencie zadrżało mu serce. Lody zostały rozbite. Pocieszycielka strapionych jest tu razem ze swoim synem. Lecz jakże wielkie przerażenie wzbudziło we mnie ich surowe spojrzenie. Porządnie zmyli mi głowę i powtórzyli swój zakaz. Nie trap się tym, że inni myślą o tobie dziwne rzeczy. My wzięliśmy cię pod obronę. Od tej pory ci, którzy mieli do czynienia z tobą, teraz muszą zrozumieć, że mają do czynienia także z nami. Mieli już wystarczająco dużo dowodów. Nam zostaw również wymierzenie kary, jeśli zaszłaby taka potrzeba. A to są bardzo mądre słowa. Nie trap się tym, że inni myślą o tobie dziwne rzeczy. My wzięliśmy cię pod obronę i to oni później wymierzą karę. Bądź zaufaj nam po prostu, mówi Matka Boża i Pan Jezus. Nie trap się tym. Bądź pokorny po prostu. Taką pokorę trzeba naprawdę wejść. Ludzie, kiedy życie świętych, to naprawdę problem. To jest ciekawe, jak on miał po prostu taką walkę wewnętrzną. Taki był zdesperowany. W końcu aż no proszę, błagam cię, mówi, Matko miłosierdzia, bądź mi litościwa, zrozum, moja droga matko, że jeśli tak postąpiłem, uczyniłem to tylko z posłuszeństwa. Ratuj mnie po prostu. Krzyczy ojciec Pio, no, żeby no, <laughs> uratowany był od tych okropnej próby, no. Podczas całego pobytu w Pietrelcinie ojciec Pio starał się, chociaż na próżno, wytłumaczyć ojcu Benedetto, że jego sposób rozumowania jest niedorzeczny. Upewniam cię w tym, że to Pan jest tym, który przeze mnie działa, pisał ojciec Pio, i nawet nie chcę przekonywać cię, że to sam Bóg pragnie widzieć mnie jeszcze w tym odosobnieniu, na tej nędznej pustyni, z dala od ziemi moich ojców, co przysparza mojej biednej duszy okrutnych cierpień. W ten sposób ojciec Pio spędzał swoje bolesne dni odosobnienia w Pietrelcinie aż do lutego 1916 roku, kiedy to nareszcie mógł powrócić do klasztoru. A więc to widzicie po prostu, jak to piękna interwencja Boża w życie ojca Pio. No i ty też możesz tak mieć po prostu. Nie rozumiesz czego. Możemy się buntować tak, ale to widzicie, to cierpienie jeszcze trwało mu 5 lat.
To nie jest tak, że my zawsze otrzymamy coś od razu. Może Pan Bóg chce, żebyśmy mieli zasługi później. No właśnie zasługi na życie w niebie. No i słuchajcie, jutro będzie msza. Msza jest w Warszawie. <laughs> 31 lipca. O łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Nie wiem, czy mi się uda być na tej mszy. Oby tak było. Ale mamy tutaj inne obowiązki. Ale to piękna sprawa. Jeżeli chcę zostać podopiecznym Ojca Pio, do nich wysyłam i obrazek, i medalik Ojca Pio. Piękne są prezenty dla podopiecznych Ojca Pio. Link jest w opisie. No i pomódlmy się za siebie. Pomóż innym zdobywać duszę. Pomóż innym, aby wytrwali, aby otrzymali łaskę nadziei, łaskę wiary mocną. Pomódlmy się za tych, którzy no mają strapienia różne. Może i za ciebie, może i za mnie. Właśnie trzeba też się pomodlić. <laughs> Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.